Uwielbiam podróżować. Moim marzeniem jest Londyn, Rzym i Nowy Jork. Jestem Piotrek. Mam dwadzieścia lat. Mam trójkę rodzeństwa, w tym brata bliźniaka. Od urodzenia choruję na rdzeniowy zanik mięśni. Z tego powodu mówię bardzo niewyraźnie. Nie poruszam żadną częścią ciała oprócz gałek ocznych. Mimo to jestem radosnym, otwartym i pozytywnie nastawionym do życia człowiekiem. Staram się żyć jak wszyscy inni. Studiuję na drugim roku na kierunku bankowość i finanse cyfrowe na Uniwersytecie Łódzkim. Należę do studenckiego koła naukowego, w którym angażuję się w różne projekty. A wiedzę ze studiów wykorzystuję do prowadzenia rachunkowości firmy mojego taty. Prócz tego w domu mam także inne obowiązki. Zajmuję się robieniem zakupów przez internet, organizowaniem wyjazdów rodzinnych i planowaniem domowego budżetu. Wszystkie te aktywności mogę realizować przy pomocy komputera i internetu. Są to zadania bardzo czasochłonne, ale korzystamy na nich wszyscy. Cała moja rodzina. Jedną z moich pasji jest podróżowanie. Byłem w wielu miejscach, mam nawet specjalną mapę w pokoju, na której zaznaczam odwiedzone przeze mnie miasta. Berlin, Warszawę, Pragę, Gdańsk, Lublin i Zakopane. Moim marzeniem jest zwiedzenie jak najwięcej miejsc na całym świecie. Bardzo chciałbym odwiedzić miasta znacznie oddalone od Polski, na przykład Londyn, Paryż, Rzym czy Nowy Jork. Niestety, lot samolotem nie jest możliwy na ten moment, bo kosztuje około stu tysięcy. Ale tak naprawdę nie mogę się doczekać, gdy w planach jest jakaś podróż, nawet gdy nie jest długa i daleka. Z powodu moich studiów i dużej ilości pracy rodziców dosyć rzadko wychodzimy, dlatego traktuję każde takie wyjście jako nagrodę za ciężki dzień. Zarówno w moim podróżowaniu, jak i codziennym życiu ważną rolę pełni hospicjum. Każdy ten sprzęt, który widzisz w moim pokoju, jest wypożyczony właśnie stamtąd. Respirator, dzięki któremu oddycham i żyję, pochodzi z hospicjum. Wizyty pielęgniarskie, które odbywają się dwa razy w tygodniu, zapewniają mi kontakt ze światem zewnętrznym. Pielęgniarze cały czas kontrolują sprzęty, dbają, żeby były zawsze całkowicie sprawne i bardzo dobrej jakości. Rehabilitacja, która częściowo jest finansowana z hospicjum, także pozwala mi porozmawiać z kimś innym niż rodzina.
I rozkładamy.
Dzięki niej również nic mnie nie boli, ponieważ jestem cały czas poruszany przez ciocię. Gdyby nie było rehabilitacji, to nie mógłbym się ruszać. Wszystkie części ciała byłyby zastane. Wiem też, że gdyby cokolwiek się działo, mogę zadzwonić do hospicjum i oni zawsze mi pomogą. Hospicyjny sprzęt pomaga mi nie tylko funkcjonować na co dzień, ale także podczas wyjazdów, wycieczek czy krótkich spacerowych wyjść poza dom. Każde takie wyjście musi być wcześniej zaplanowane, a ja odpowiednio przygotowany. Na spacerze musi być przynajmniej jedna osoba, która będzie w stanie pchać wózek, co nie jest proste, bo wózek razem ze mną i wszystkimi sprzętami waży sto kilogramów. Podczas takiego wyjścia musimy brać pod uwagę czas, jaki będę na dworze, bez podłączenia do prądu. Dlaczego? Ponieważ pulsoksymetr, który mierzy mi tętno, wytrzymuje około pięciu godzin bez zasilania. Kolejnym przykładem jest respirator, często nazywany przez nas respi, który wytrzymuje sześć godzin na bateriach. Zawsze przy sobie mamy dodatkową baterię do respiratora, która zapewnia nam dodatkowe trzy godziny spaceru. Dzięki niej czuję się bezpiecznie. Każdy sprzęt, który jest ze mną podczas wyjścia, jest niezbędny do prawidłowego i komfortowego funkcjonowania.
They're just putting down weapons.
Przed każdym wyjściem musimy zapakować wszystkie sprzęty. Cała ta procedura razem z ubieraniem mnie trwa około trzydziestu minut. Wielu ludziom może się wydawać, że to się nie opłaca, bo jest zbyt czasochłonne i niebezpieczne. Ja jednak jestem w stanie dużo poświęcić, żeby wyjść do ludzi i zobaczyć coś innego niż ściany mojego pokoju.